Cześć! Tym razem w teście mamy odzież Assos GTC, czyli całkowicie nową linię, która jest przeznaczona do rowerów gravelowych. Czy to jest tylko kolejny chwyt marketingowy, czy rzeczywiście ciekawa rzecz, która wprowadza nową jakość w jazdę po szutrach? O tym wszystkim właśnie sobie dzisiaj opowiemy. Zapraszam. Assos GTC to odzież przeznaczona do gravelingu, jazdy przygodowej, bikepackingu, czyli podróży i wszelakiej jazdy na dłuższym dystansie. Nieraz to oznacza cały dzień spędzony w siodle. No i jak sami dobrze wiecie, gravel to jest takie połączenie trochę jazdy szosowej z jazdą MTB, no bo są odcinki, gdzie jest dużo terenu, dużo pracy ciałem, dużo jakichś nawet technicznych single tracków czasami się zdarza. A z drugiej strony są takie odcinki przelotowe, gdzie jedziemy szybko po szutrach i potrzebujemy takiej no niemalże szosowej odzieży, która daje nam taki performance sportowy podczas jazdy. No i właśnie linia GTC to jest takie połączenie niektórych cech z odzieży szosowej Assosa oraz niektórych cech z odzieży MTB, która koniec końców moim zdaniem daje naprawdę fajny efekt, to ciekawa mieszanka, ale powiem Wam, że na początku jak te ciuchy dostałem do testu, to sam nie wiedziałem, czy się z tego śmiać, czy to jest rzeczywiście marketing tylko, czy to jest ciekawe i powiem szczerze, najbardziej takim ciekawym symbolem całego tego testu jest to, że w spodenkach, shortach GTC są takie śmieszne kieszenie na plecach, które są w spodenkach, a nie w koszulce. I to mi się wydawało, no tak, coś musieli wymyśleć, więc zrobili takie kieszenie. Ale koniec końców teraz Wam powiem, że to jest najciekawszy element całych tych spodenek, całego tego w ogóle projektu GTC, moim zdaniem dający największą różnicę in plus w trakcie jazdy. O tym wszystkim za chwileczkę Wam opowiem. A tak jeszcze na początku tylko chciałem powiedzieć, że gravelowa linia GTC składa się tak naprawdę z trzech głównych elementów. Koszulki, którą mam na sobie, spodenek obcisłych oraz shortów. No i właśnie Assos chyba sam nie był pewien, czy klienci będą woleli shorty, czy będą woleli spodenki obcisłe, więc się bardzo dobrze na tą ewentualność zabezpieczył i ma shorty, które właśnie widzicie na mnie, oraz spodenki obcisłe, które też widzicie na mnie. Zaczynamy od najważniejszego. To są spodenki Assos Mille GTC Kiespanzer C2, czyli po prostu obcisłe, gravelowe shorty szwajcarskiej marki, które poznacie od razu po tym, że mają takie charakterystyczne kieszenie tutaj po bokach i fajne kieszenie z tyłu, które są wbudowane jakby w ten panel między końcem spodenek a szelkami. Jeżeli chodzi o takie kwestie podstawowe, czyli to, jak się w tych spodenkach jeździ, one są oczywiście tak samo obcisłe jak wszystkie modele szosowe, ale jest to lycra albo bez kompresji, a jeżeli ma kompresję, to jest ona minimalna. W każdym razie są to bardzo wygodne spodenki, takie, które absolutnie nie tworzą żadnej presji na nogach, na mięśnie, tak samo ściągacze nie uciskają uda i też szelki. Tutaj wszystko jest podporządkowane komfortowi, tak samo niski stan spodenek, taki charakterystyczny dla Assosa. Generalnie czy jedziemy w terenie mocno, czy jedziemy dłuższą trasę, to to są spodenki, które są bardzo wygodne i totalnie jakby nie przeszkadzają w trakcie jazdy.
Tak samo wygląda kwestia wkładki. Ona jest bardzo gruba, to jest wkładka, która ma 19 mm grubości. Ja w ogóle w pierwszej chwili, kiedy siadłem na rowerze w tych spodenkach, mówię, kurczę, chyba muszę sobie siodło obniżyć, bo jestem wyżej, ale oczywiście to się szybko w miarę układa i potem już jest tylko komfort, bo wkładka rzeczywiście daje mnóstwo amortyzacji i bardzo fajnie wybiera drgania, które jednak są w dużej ilości przenoszone na pupę, kiedy jeździmy sztywnym rowerem po takim szutrze. Tak jak powiedziałem na wstępie, na początku te kieszenie wywołały u mnie trochę takiego śmiechu. Myślę sobie, kurczę, to jest coś, co oni wymyślili po to, żeby te spodenki odróżnić od szosowych, no i to jest taki gravelowy wyróżnik. Ale teraz po teście powiem Wam, że absolutnie się myliłem, dlatego że te kieszenie to jest najfajniejszy patent i element tych spodni. Zwróćcie uwagę, że to, że zamiast kieszeni w koszulce mamy wszystko schowane w spodenkach. To, co jest w spodenkach, jest ściągnięte taką mocno elastyczną siatką do ciała, czyli cały ładunek, taki jak pompka, narzędzia, jedzenie, jakieś nogawki, rękawki, kiedy się rozbierzemy, kamizelka. To wszystko się mieści w tych spodenkach i jest idealnie zebrane i dociśnięte do ciała. I kiedy jeździłem gravelem po jakichś dziurach, po jakichś takich mocno nierównych trasach, po jakichś nawet singlach, mało tego, nawet przejechałem się parę razy na MTB, bo tak mi się to spodobało, że chciałem to sprawdzić na MTB, to jazda w terenie jest totalnie pozbawiona tego efektu, którego nienawidzę w koszulce normalnej kolarskiej, że wypchane kieszenie ciągną mi koszulkę do tyłu, ciągną ją na boki, kiedy zakręcam, to wszystko się tam buja, po prostu to jest niewygodne. A tutaj patent jest genialny, dlatego że wszystko jest zebrane idealnie przy ciele i podczas jazdy po wertepach nie podskakuje. Bardzo prosta sprawa, której się w ogóle nie spodziewałem, że będzie miała tak duży wpływ na jakość jazdy w terenie. Moim zdaniem największy plus tych spodni to właśnie te zintegrowane kieszenie z tyłu. Jeżeli chodzi o kieszenie boczne, fajna sprawa, oczywiście na lekkie rzeczy, no bo nie chcemy z każdym obrotem korby podnosić jakiegoś żelastwa, ale na przykład smartfon, kiedy często jedziemy sobie w trasie i robimy zdjęcia, albo jakieś dwa batony wsunięte w kieszeń z boku, totalnie nie przeszkadzają. Na pewno fajne jest też to, że są duże kieszenie, więc na przykład możemy tam spokojnie włożyć rękawki. Kiedy jedziemy na dłuższym podjeździe, ściągniemy sobie rękawki, hop do kieszeni i mamy je potem pod ręką, bo bardzo wygodne jest to, że kiedy sięgamy po coś do kieszeni tych z boku na nogawkach, to nie musimy tego ruchu strasznego wykonywać, kiedy szukamy czegoś z tyłu, tylko wkładamy sobie wygodnie rękę z boku. Także moim zdaniem taki największy plus, różnicę w ogóle między odzieżą kolarską szosową czy MTB, a właśnie tą gravelową robią właśnie te kispancery, które mam na sobie i to jest produkt, który z tej trójki najbardziej mi się spodobał. Do zestawu jest koszulka Assos Mille GTC C2. To jest model, który z jednej strony jest luźny, a z drugiej jego krój nie jest taki zbyt wyluzowany. Zwróćcie uwagę, że ona jest, tak jak powiedziałem, no nie opinająca, ale przylegająca. Dzięki temu mamy pełną swobodę ruchów. Kiedy jeździmy w terenie, ruszamy się mocno ciałem, kiedy wiadomo, gdzieś tam ściskamy się przez jakieś bezdroża, gdzie są jakieś drzewa, gdzie trzeba się uchylać co chwila, to wszystko jest wygodne. Tak samo jak spodenki, tak samo to też testowałem na MTB i w trakcie takiej agresywnej jazdy w terenie nie ma tutaj w ogóle krępowania ruchów, a tym bardziej na gravelu po prostu w tym się bardzo swobodnie możemy na rowerze poruszać.
Ale z drugiej strony zwróćcie uwagę, że to nie jest taki worek, który na wietrze powiewa. I jeżeli jedziemy sobie na jakiś odcinek szybki, szutrowy, czy nawet na fragment asfaltu i chcemy sobie zakręcić 30-40 na godzinę, w zależności od tego, jakie są warunki, jaką mamy kondycję, to ta koszulka nadal nas nie spowalnia. Ona jest całkiem szybka i łączy taką właśnie wygodę i taki luźny styl strojów MTB z taką szybkością i szosową aerodynamiką, co jest bardzo fajne, no bo właśnie gravel to jest połączenie MTB z szosą i tak jak powiedziałem, to połączenie tych cech z dwóch różnych światów przewija się przez cały czas w całej tej kolekcji GTC, którą właśnie miałem okazję testować. Dla mnie jeszcze jedna sprawa, która jest ważna, o tym już mówiłem przy spodenkach, dzięki temu, że nie ma tutaj kieszeni z tyłu, ta koszulka w ogóle nie daje presji podczas jazdy na ramiona, na ręce, na górną tutaj część ciała, na cały tors, na plecy. Jest to bardzo wygodne. Mamy tutaj taką małą kieszeń z boku. Ona jest chyba na jakieś dokumenty albo coś, co niewiele waży, bo no nie możemy tutaj włożyć nic ciężkiego. Jest pojemna, zmieści smartfon, zmieści jakieś dokumenty, ale dla mnie jest ok właśnie na dowód osobisty, kartę, jakieś pieniądze i nic więcej, bo no bez sensu jest obciążać tutaj w tym miejscu, kiedy jesteśmy pochyleni, bo to będzie wisiało i to nie wygląda dobrze. Jeżeli chodzi o materiał, oddycha bardzo dobrze i jest bardzo delikatny w kontakcie tutaj z szyją i ze skórą na rękach. Odzież, która pasuje charakterem do gravelu. No i fajne jest to, że nie każdy chce jechać w obcisłym stroju, nie każdy chce iść sobie na przerwę na kawę z brzuchem niemalże wywalonym na wierzch, a ta koszulka właśnie pozwala poczuć się swobodnie, a jednocześnie mieć taki sportowy, dobry performance. Fajne uzupełnienie całej tej gravelowej kolekcji. Na koniec gravelowe shorty Mille GTC Zeppelin Cargo C2, mega skomplikowana nazwa i pewnie równie wysoka cena, ale mniejsza o to. Bardzo ciekawy produkt, dlatego że są to shorty bez wkładki, które możemy używać albo jako warstwa druga. Powiedzmy to jak dzisiaj miałem założone na sobie na wstępie, kiedy na przykład jedziemy na rower rano. Jest zimno, są 3-4 stopnie, jak to bywało po rankach, szczególnie wiosną. Mamy na sobie nogawki czy nakładniki, krótkie spodnie i właśnie takie spodenki, żeby się jeszcze dogrzeć, a potem w trakcie jazdy możemy sobie je ściągnąć, albo jeżeli chcemy jeździć w nich przez cały dzień latem, no to są potrzebne oczywiście odpowiednie spodenki takie bieliźniane, które też są w kolekcji czy Assosa, czy innych producentów i wtedy możemy używać ich jako warstwa pierwsza. W każdym razie one nie mają wkładki i nie mają też opcji wpięcia wkładki, ale teraz patrzcie, jaki jest ich największy plus, bo moim zdaniem to jest genialne. One się kompresują do absolutnie minimalnego wymiaru. To jest taki wymiar, który jest, no nie wiem, jak pięść dosłownie, no zwróćcie uwagę na to, to jest coś małego jak, nie wiem, para rękawków czy nogawek. I to jest bardzo fajne. Właśnie kiedy ruszacie sobie rano, a potem w trakcie jazdy chcecie się rozebrać, to to spokojnie wchodzi chociażby do kieszeni, która jest w spodenkach Assosa, które mam na sobie. I to jest bardzo fajna rzecz dla osób, które jadą w dłuższą trasę, mają niewiele sakw albo właśnie w ogóle nie mają sakw i chcą sobie jakby zdjąć maksymalnie dużo ubrania z siebie, no bo zrobiło się już gorąco, bo słońce już jest wysoko. Bardzo fajny produkt właśnie dla takich osób, które potrzebują wyjechać na rower na cały dzień. Jeżeli chodzi o same cechy spodenek, one mają ciekawy krój, bo są mocno podniesione ku górze, mają krok wysoko i są też dosyć krótkie, więc dzięki temu znowu nie ma efektu worka, tylko jest efekt spodenek, które są luźne, dają nam taki właśnie wyluzowany, fajny, zrelaksowany wygląd, a jednocześnie Nie powiewają na wietrze. Kiedy sobie jedziemy na przykład na szosie trochę szybciej, to naprawdę ten jakby fragment nogawki, który powiewa, jest absolutnie minimalny. One są bardzo mocno podporządkowane znowu z jednej strony takiej ruchomości ciała, takiemu wyluzowaniu, jakie jest potrzebne w terenie, oraz krojowi, który sprzyja szybkiej jeździe i to jest bardzo fajne. Mają też mocno podniesiony tył, który pozwala założyć je i zakryć bagaż, który jest ewentualnie spakowany w tych spodenkach, które mam na sobie, dlatego że no myślę, że wielu osób będzie chciało używać ich jako para, jako zestaw. I na koniec jeszcze dwie cechy, które są godne wspomnienia. Dwie kieszenie z boku na zamek, które spokojnie mieszczą tutaj na przykład smartfona, a tutaj portfel. Oraz z boku są jeszcze takie zamki, które pozwalają delikatnie rozpiąć nogawkę i ją poszerzyć, co albo zwiększa komfort jazdy, ewentualnie dla osób, które mają nieco grubsze uda, też to będzie bardzo korzystne, albo jeżeli na przykład macie te kieszenie boczne mocno wypchane, to też to rozpięcie pozwala mieć jakby więcej luzu w nogawce, kiedy się pedałuje. To jest bardzo ważne, kiedy właśnie jedziemy mocno zapakowani. Kolejny fajny produkt, tak naprawdę uzupełnienie kolekcji, ale żebyście mieli tutaj jasność. Cała kolekcja jest fajnym połączeniem takiej szosowej szybkości, oddychalności i mocno sportowego jakby takiego sznytu z luzem, wygodą, komfortem i absolutną swobodą ruchów, która jest potrzebna w MTB. I to wszystko właśnie linia GTC zbiera w jedno. Moim zdaniem spodenki obcisłe są najciekawsze, ale cały strój sprawia, że jazda jest naprawdę wygodna, a przy okazji fajnie stylowo, gravelowo wyglądamy. A jeżeli interesuje Was więcej na temat tego stroju, to na portalu BikeWorld jest też artykuł, gdzie piszę dokładnie o tym stroju. Link do niego znajdziecie w opisie filmu. Jeżeli Wam się podobało, koniecznie zostawcie kciuka w górze, zostawcie też suba, żeby być na bieżąco z naszymi treściami na kanale na YouTubie. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia.